Hearthstone! Heroes of Warcraft!
Hej, hej, zapraszam was na kolejny odcinek z areny Szamanem Thrallem, który nagrywam, tak jak mówiłem, zaraz po skończeniu poprzedniego, dosyć długiego, bo 20-minutowego, jedna walka tylko, ale przedłużyła się, bo wyrównany mecz. Przez moment myślałem, że już to przegram. Zauważyliście, że żadnej żaby nie miałem, aby się jej przydały. Na całe szczęście przeciwnik nie dobierał chyba też na co liczył, bo widzieliście również, że miał dużo kart, dzięki wyznawczyni kultu zdobył tych kart. 5 czy 6 nawet. No. A mimo to spośród tego, co miał na ręce, nie miał niczego, co by przechyliło szalę zwycięstwa na jego stronę. No.
Muszę chronić dziki
Przechylił los tą szalę na moją, na całe szczęście.
Za zgładziciela!
Z czego się cieszę niezmiernie. Nie wiem, czy pandę sobie teraz zostawić, czy nie. Wolałbym jakąś dwójkę inną, odrzucę ją, chociaż to jest fajna dwójeczka, ale do komba. O, ta będzie lepsza, dobierze mi kartę. To dobrze zrobiłem, niestety nie mam monetki.
Witam.
Za to teraz mam żabę na starcie. A tu się raczej przyda na piątą turę druid szponów, ósmą, żelaznokory siódmą, któryś z drzewców.
Pozdrawiam cię.
Ciekawe.
Napij się ze mną.
O, a on sobie zostawił. Zostawił sobie młodą. Teraz to mi szkoda błyskawicy. Wolałbym kruszy skalny oręż mieć.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Zabiorę kartę.
Gotowe.
O, <laughs> mnie też przyszło panda. Spoko. A jak dostanę za 3, to nic się nie stanie. Gorzej jak on gniew wykorzysta też, żeby sobie kartę dostać, zabije mi tą. A nie, szmociek, którego nie mogę jebutnąć błyskawicą. O! Przyjął na klatę. Grul. Prowokacja mnie niekoniecznie urządza. Teraz. Za to urządzałaby mnie boska tarcza, gdyby on chciał mnie tymi kreaturami zabić, ale on tego nie zrobi. On mi zdejmie tarczę. Zdejmie mi tarczę zapewne gorzelnikiem, a zabije mnie zmiennokształtnością. A ja w następnej wtedy mógłbym rzucić prowokację.
Bo teraz ta prowokacja po prostu mi zabije. A boską tarczą go spowolni, bo będzie chciał jeszcze pewnie we mnie łupnąć. Tak mi się wydaje, tak sobie kombinuję. Po prostu dwa manewry będzie musiał wykonać. Żeby raz, żeby zdjąć boską tarczę, dwa, żeby ją zabić. Mowa o krzyżowcu szkarłatnym. Chyba że co, poświęci dwie karty i rzuci kolejną, to dla mnie nawet lepiej by było, jakby poświęcił te dwie, szczególnie tego smoczka, którego nie mogę jebutnąć błyskawicą. Stary, tak zrób. Kibicuję mu, żeby tak zrobił. No, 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 rzucaj coś za trzy. Dobrze, dobrze. A on we mnie łupie. To takie agro? To mnie ciutkę zaskoczył. Myślałem, że on będzie chciał mi to zabić. A jednak nie. Myślę, czy by nie zaatakować i cofnąć z powrotem. Ale nie, chyba tak nie zrobię.
Dołącz lub gin.
Zabiję. Rzucę prowokację. No i niestety w ten sposób zabiję pandę. Nie ma tragedii, myślę. Ona mi zabije tą prowokację, sama nie zginie. To trochę szkoda. A nie, jeszcze tak to zrobi. To zabije mi wszystko najpewniej. No, słusznie. Dobrał kartę i jemu karta na stole zostanie, mnie nie. Przydałby się kruszoskalny oręż teraz. Przyjdź, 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 orężu. Kurde, on ma 31 życia, ja 23. I daleko widzenie to nie, to jest ryzyko teraz rzucania tego. Cholera.
Tak sobie myślę.
No tak sobie myślę, że się uleczę.
Słodko.
Trudno. Na razie się nie układa, przeciwnik ma też więcej kart. No widzicie, jakie te krzyżowce potrafią narobić zamieszania. Niby jeden życia, niby karta za 3, ale ta boska tarcza to robi różnicę.
No, masz 5 życia, to już możesz druida szponów wrzucić. Fart taki jest, że ja mam żabę, żabę, żabę. Trzymam ją na coś dużego, nie chciałem na przykład na to starczą rzucać, bo to by było marnotrawstwo. On może też dołożyć jakiś znak ostępów czy coś.
Jestem gotów.
Ogrzymag.
Wcale nie!
Co za 1? Aha, orzeźwienie. I co za 3?
Niechaj przemówi do mnie ból.
O, akolita. No. Pantera. Ojejku, czy ja chcę tego ogrzego maga w żabę zamieniać? Szczerze, niespecjalnie. No ale on jest ryzykowny, no. No teraz na przykład wystawię panterę i coś, no to zamaszystym ciosem w to drugie uderzy albo we mnie i zabije mi też panterę, mimo że będzie w ukryciu. Mimo że będzie w ukryciu. Więc z uwagi na zamaszysty cios poświęcamy żabę.
Gotowe.
Mam tylko 3 karty. Ha, ha, ha. I znów kolejny wyrównany mecz, już trwa 8 minut. A to oznacza, że ta arena to będzie kawał odcinków na moim kanale.
Chodź tu i walcz, robaku!
Co ty kombinujesz, stary? Przecież nie możesz tak tego zrobić. 22 życia, ja nie mam już jak się leczyć. To jest minus. No ja teraz spróbuję dobrać jakąś kartę. O. I za 0. O, na co w ogóle? Jak to działa? Ta karta na stałe kosztuje mi 3 mniej, mam nadzieję. Bo tak to bym się zdenerwował. Ojejku. No zabiją mnie niestety. To też mi zabije, więc to nie ma sensu. Mógłbym rzucić krasnoluda. No ale on tam pewnie z tym swipe'em czeka. Ale znowu rzucę to, będę miał coś za 0. On i tak mnie zabije. No chyba, że to by była prowokacja, ale czy ja chcę ryzykować, że to jest prowokacja?
I ty to nazywasz rozsądne?
Trudno, mam pandę do cofnięcia tego jakby coś. Przeciwnik ma 2, oj 10 punktów życia więcej. No ale ja mam teraz na stole fajniejsze karty. No ale ruch jest po jego stronie. No. Co on zrobi? Co on zrobi?
Zastanawiam się.
No ja też się zastanawiam, co ty zrobisz, kolego. Ruszaj dupę, rzucę cię kamieniem. Aha, głuchy odgłos, nic nie trafiłem, no to muszę jeszcze raz. O kurde, znak ostępów. No i przeżył patafian, dobrał sobie kartę. O cholera, zabije mi wszystko, no kurwa mać. Błyskawica. Ale to nic na stół nie rzucę, szlak by to trafił. Tu mi zada 5.
Tak sobie myślę.
Ale jest dupa, nie mogę rzucić grula. No to wiecie, będę miał 8, on tu ma już 5. Tu ma kolejne zaklęcia, mogę grula stracić.
Co tu robić?
W przyszłej turze też będę miał 8, bo teraz wykorzystam błyskawicę, która ma 1 przeciążenia. A zabiję tego akolitę, no trudno. No sytuacja nie jest komfortowa na pewno. No wiadoma sprawa. Smok. Dobrał kolejną kartę. Ja teraz grul i żaba. W takim razie. Najpewniej. No. Chociaż to tak jak mówiłem, trzymam tą żabę na jakieś drzewo, ale może on ich nie ma, no chociaż tu jeszcze kupa kart.
Tak sobie myślę.
Gotowe.
Tylko problem jest taki, że będę musiał atakować właśnie tą żabę grulem, a to jest słabe. Chyba że mi przyjdzie kruszoszka... Kurczę, trudna nazwa, oręż ten, kruszoskalny. O, udało mi się. Znów będzie ze 20 minut ten odcinek, jak nic. No jestem w defensywie ewidentnie, przeciwnik ma więcej kart. No ale teraz ma zagwozdkę z tego co widać. A to mam jeszcze co? Żaby już nie mam. Są żywiołaki! Gdzie te żywiołaki? Jeszcze ich nie było. Jeszcze jest Sylwana. To najmocniejsze karty jeszcze przede mną. To ja mam jeszcze szansę, wam powiem. I jeszcze dwa kruszoskalne oręże też są.
Tyle możliwości.
No! Może nie być tak tragicznie.
Giermek, do mnie!
Cholera, no.
Gotów, panie.
No ale on będzie rósł, ten grul, tego tak łatwo nie zabijesz. Tylko że on może łupać we mnie najpewniej. O, totem ognistego języka.
Nie uciekniesz.
O, takie odgłosy, nie uciekniesz. Ile on ma na tym stole? 8. Prowokację bym wolał, no. Albo te duże karty, gdzie one wszystkie są.
To sobie, dobra?
Jak rzucę, to mogę pozabijać, no najwyżej stracę ten totem. Ale to będzie lepsze, bo go odciągnę trochę od grula.
Tak sobie myślę.
I od mojego bohatera, bo on będzie się najprawdopodobniej bał, chociaż to wszystko możliwe u gościa. No. Ciekawe. Co on teraz zrobi? Najpewniej zabije mi te trzy kreatury, ja bym tak zrobił właśnie tymi, co są na stole. I ma dychę, jeszcze dużo może rzucić.
Klasa, proszę o uwagę!
Ta moja błyskawica by się przydała. Znaczy burza z piorunami, co ja gadam. Bo ja jej nie rzucałem, czy rzucałem? <laughs> Nie wiem. Skleroza, starość, nie radość. Jeszcze mu obrażeń nie zadałem, ale o co on robi? O kurde. No nie, zabije mi grula.
Gotowy do nauki.
Ale smutek.
Ale smutek. Mam jeszcze Sylwanę. Ale wolałbym żywiołaka teraz, szczerze powiedziawszy. No, dobiorę kartę, dobrze wybrał. O, jest Sylwana. I burza z piorunami. No mogłaś trochę wcześniej przyjść, wiesz? 3, 4. No ale to i tak jest niezły wybór, myślę.
Tak sobie myślę.
Tak tego nie zabiję. On najpewniej... Rzucić tą burzę z piorunami?
Co tu robić?
No przejąłbym inicjatywę. To jest plusik. No szkoda, że mi nie przyszła, jak miałem jeszcze grula na stole. No rzucę, bo to wszystko na pewno zabiję. W sensie, że poprawię po prostu. Tak jak mówiłem, tak robię. I rzucam Sylwanę z tej strony.
Nie mam czasu na pierdoły.
Gotowe.
Ojejku, zacznę ja tutaj ofensywę przeprowadzać. Jak on ma kolejny gwiezdny ogień, to słabo, albo spadającą gwiazdę, bo mnie zabije, a ja nic nie mam co do przejęcia. I to byłby ząg. No żywiołaczki, gdzie jesteście? Przychodźcie do swojego pana Huzarivala, szamana, trala zielonego. Masz. Znów nie trafiłem. Nie było żadnego odgłosu. Chcę trafić, bo to znaczy, że ubiłem kolesia. O, druid szponu. O, ty dupku. Mój jedyny, jedyny totem ognistego języka. Tym, tyrym. Króliszek we mnie łupie. O, jest żywiołak wreszcie.
Nikt nie przeżyje.
No zabijemy, jakby co będę Sylwany cofał w następnej turze.
Gotowe.
Albo żywiołaka. Się pomyśli jeszcze. Warto trzymać tą kartę, naprawdę jest mocne właśnie z tym, szczególnie żywiołakiem. Żywiołakiem ognia, to jest potężne bardzo. Świetny zestaw. Kurde, swipe, no! Nic nie przejąłem Sylwanem. I co, zaraz kolejny, co może? Aha, przyjmie te 6. Aj, pierniczony. Ojejku. Gwałtowny kartę sobie dobierze w takim wypadku. Teraz karta za 0, no, nadmiar many. Kruszoskalny oręż, ja pierniczę. Nie urządza mnie. Nie ma leczenia. Chociaż w sumie to najlepsze, bo to zawsze jakiś atak. <laughs> Ja pierniczę, no. Znów ciekawa gra i patrzę, już jest 20 minut.
Wszyscy będą wypełniać me rozkazy.
Kowal. Szkoda. Nie mam jak cię zabić. Ojojo, i się wysypał z mocnych kart po mnie. Wyczekał moment. No, nic nie zrobię. Ma 11 na stole. Nawet jak dołożę 3, no to mam tylko 4. Oho, jest prowokacja, to już jakiś plusik. To już jakiś plusik. Ajku, ale ciągle nie mam jak zabić tego. No nie mam, tylko go powstrzymuję. No jeszcze są dwa żywiołaki, może jeszcze coś mi się uda wyczarować dzięki nim. No i za 7 nie pieprznie. A nie, jeszcze się boi. Dobra, to teraz mogę coś wykombinować. Ciekawe, co on rzuci. Czy coś rzuci? No, ten jeden zostaje. To trochę szkoda.
Czasami doskwiera pamięć.
Ojejku. O, jest żywiołak. A, tylko nie wiem, co zabić.
Co tu robić?
No, dużego trzeba zabić, no nie ma bata.
Dużego, bo tutaj wiecie, ma 6 ataku, więc on by musiał dwie jednostki poświęcić, żeby zabić mojego żywiołaka. Dobra, teraz za 2. Co przyjdzie? O, leczący. No to spoko nawet. Nawet spoko, choć wolałbym prowokację. 3-1. No zabijemy dużego. Myślę, że tak będzie lepiej.
Gotowe. Kartu, a czas ucieka.
4 karty ma gościo. No jak to jest zamaszysty cios, to już po grze. To już nie ma co nawet kombinować. O, no właśnie, o to mi chodziło. Na to trzymałem żabę.
Czuję krew.
Ale żaby nie ma. Łupie we mnie, jasna sprawa. Ma takiego ochroniarza. A jejku, przegrałem. No, o cholera.
Tak sobie myślę.
Szkoda. Tu 6, 8 z samego tego ma. Jeszcze jakbym miał jak cofnąć, znaczy mam jak cofnąć żywiołaka i mógłbym na przykład tego zabić, ale on jest ukryty, tego nie mam jak zabić.
Tak sobie myślę.
A więc niestety, prowokacja mi coś da, nie da mi nic. Ojej.
Dobre zagranie.
No trudno, przegrałem.
Kartu, kartu, a czas ucieka.
No dobra, tak się tylko pobawię.
Chwała Sindorei! Napij się ze mną! Dobre zagranie.
O, nie ma co przedłużać.
Dobre zagranie.
Koniec tura, chciałem się poddać, ale no niech mnie dobije. Pobawić na koniec. Trochę się sama zmuliłem, <laughs> no. No on też się pobawi.
Muszę chronić ziemię.
9-3. Nieźle. O, dobre karty miał na koniec. Ładnie, ładnie.
Och, Lefilia, mój pogromca. Porażka. Trudno, ale to w paczce powinno być sporo różnych skarbów. 9. Niech będzie. Zacięty, wyrównany meczek, niestety przegrany. 4 paczuszki, 150, 25. O, złoty, super. I paczuszka kart. Od razu mam 370 złota. Idziemy do sklepu i tylko ile sobie kupić tych? Ze 3 sobie chyba nawet kupię, bo zaraz mam jedno zadanie, zaraz będzie kolejne. A, może kupię ze 3. A może lepiej nie będę ryzykował. Dobra, 2 wystarczą. Jak będę miał ochotę jutro grać w arenkę, to będę miał za co. Nie będę musiał siedzieć i wiecie, farmić to złoto moim wojownikiem. Zwykła, rzadka, zwykła, rzadka, zwykła. No nic szczególnego, wypatroszenie fajnie, bo chyba nie mam. Lustrzanego bytu to pewnie mam. Tego jednego tylko miałem. A tu kobra, no spoko, nie jest źle. Zobaczmy kolejne. O, epicka, zwykła, zwykła, rzadka, dobra. Tu nic szczególnego, rzadka, plugastwo. Chyba nie miałem, ale ja tego nie lubię. O, drzewiec wojny, fajnie. Drugi. Teraz fajne są te efekty. No, może jakaś legendarka znów się trafi? O, niestety. Wewnętrzny żar, oko za oko, neutralizacja. O, to ta najgorsza paczka. O, ale wreszcie! Wreszcie, mój pierwszy dowódca Argentu. Nie miałem ani jednego. No to w sumie fajnie, w sumie się cieszę. Wynik dobry. Arenka pozytywnie zakończona, także nie ma co marudzić, że karty niekoniecznie takie, jakbym chciał, bo sporo nowych jest. Z czego się niezmiernie cieszę. Zapraszam Was na kolejne areny, kolejne filmy. Trzymajcie się i na razie.